Witam, moi drodzy, sprawdzimy dzisiaj czytanie i zobaczymy, czy wróci kontakt pomiędzy Wami. Jest to czytanie dla osób, które obecnie są bez kontaktu i czekają właśnie na odzew ze strony drugiej osoby. Zobaczmy, czy wróci kontakt pomiędzy Wami. Mamy tutaj, kochani, energię takiej tęsknoty, nostalgii, wracania do tego, co było. Twoja osoba prawdopodobnie czyta Wasze stare wiadomości, ogląda Wasze zdjęcia w telefonie, obserwuje Cię na social mediach, na Instagramie, na Facebooku, ogląda Twoje rolki. Bardzo za Tobą tęskni. Mamy tu energię dziesiątki buław, czyli takiego zmęczenia, zniechęcenia, przeciążenia tą sytuacją. Nie wie, co ma postąpić, tak? Jak ma postąpić, co ma zrobić w tej całej sytuacji. Natomiast to, czego chce, chce pojednania, chce pogodzenia, chce równowagi pomiędzy wami i żeby zaświeciło słoneczko. Słońce, jak wiecie, jest kartą ochronną rozkładu tarota i pokazuje, że wszystko się pozytywnie poukłada. Także, moi drodzy, tutaj kontakt będzie wznowiony, będziecie znowu ze sobą rozmawiać i tak jak dawniej pojednacie się i wszystko się pozytywnie zakończy, dlatego że szóstka denarów i słońce pokazują, że po tym czasie zaćmień, który teraz mieliśmy, przychodzi czas na pojednanie, odnowienie relacji i teraz te związki, które były testowane właśnie we wrześniu, wejdą na wyższy poziom. Jedne związki się zakańczają, a inne się umacniają, ponieważ wrzesień był takim właśnie sprawdzianem dla wszystkich relacji partnerskich. Kochani, po więcej czytań zapraszam do kontaktu wróżka ezoteruszka małpa gmail kropka com. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.